Po poprzednim wyścigu odrobinę zasypialiśmy ten wyścig, ten wyścig w Bahrajnie dostarczył nam zdecydowanie więcej emocji. W dzisiejszym odcinku mówi dla Was Aleksander Szlęzak.
I Tymoteusz Kordowski. I zacznijmy sobie od niższych serii wyścigowych, bo tam też się trochę działo. Szybkie podsumowanie.
Tak, w, w, w ten weekend ścigała się Formuła trzy, Formuła dwa. Działo się również bardzo dużo. Przede wszystkim świetna so-, sobota, świetne wyścigi sprinterskie. W tym, w tym świetny występ w Formule dwa Pepe, Pepe Martiego, który awansował z, z czwartej pozycji na pierwszą pozycję na ostatnim okrążeniu. Świetny, świetny manewr, manewr w pierwszym zakręcie, wyprzedził kierowcę numer dwa, numer trzy i, i, i na ostatnich metrach wyprzedził kierowcę, który był na pierwszej pozycji. Świetny występ Pepe Martiego. Niestety Polak Roman Bieliński trochę słabiej ten weekend, zdecydowa-, zdecydowanie nie poszedł po jego myśli, bo w sprincie musiał zmienić skrzydło. W trakcie wyścigu zespół wezwał do alei serwisowej, zmieniał skrzydło w wyścigu, gdzie w sumie nie, nie, nie korzysta się z alei. I Roman skończył bardzo, bardzo daleko, skończył w ostatniej dziesiątce. W wyścigach głównych trochę mniej emocji. Świetne wyścigi zwycięzców w Formule dwa Alexa Tana, w Formule trzy Rafaela Camary. Myślę, że to są nazwiska, o których będziemy słyszeć w kolejnych miesiącach, być może w kolejnych latach w Formule jeden. Roman Bieliński, nasz polski kierowca, ładnie się przebił, ale niestety tylko z dziewiętnastego na czternaste miejsce, więc, więc z naszej polskiej perspektywy trochę spokojniejszy weekend, ale mam wrażenie, że już, już teraz po tych dwóch wyścigach widać w Formule trzy, Formule dwa nowe gwiazdy.
Yy, dokładnie. I teraz przechodząc już do tej królowej motorsportu Formuły jeden, yy, zacznijmy od tego, że przez cały weekend wszystko się psuło już nawet podczas treningów.
Mhm.
Działy się ciekawe rzeczy, yy, na przykład kierownica Fernando Alonso, która po prostu wysunęła się cała, co się zbyt często nie zdarza.
Szczęśliwie pod, pod, podczas okrążenia instalacyjnego, podczas o, o, okrążenia tego z, jechanego w zdecydowanie wolniejszym tempie, bo szczerze mówiąc, to byłby jeden z największych koszmarów kierowcy, gdyby kierownica odpadła na szybkim okrążeniu gdzieś w szybkim zakręcie przy prędkości trzysta kilometrów na godzinę. Na szczęście to było podczas okrążenia instalac-, instalacyjnego, podczas okrążenia właśnie na rozgrzanie opon. Coś tam Alonso też wtedy kombinował z kierowcą, z kierowcą, z kierownicą. Alonso kombinował z kierownicą, dostawał informację od zespołu. Jak kierownica się wysunęła, wtedy po prostu zjechał do pit stopu.
Ogarnęli to, ale cały czas dalej coś się psuło, coś ta klątwa Bahrajnu pod względem psucia się została.
Tak, Leclercowi odpadło lusterko. Ostatnio rzadziej się to zdarzało, ale teraz jednak wielki powrót lusterek. Tak samo Hülkenberg zatrzymał się na torze. No rzeczywiście ta klątwa trwała przez cały weekend.
Mhm. I treningi w sumie, w, kwal- w kwalifikacjach w sumie chyba awarii aż tak bardzo nie, nie mieliśmy. Mieliśmy mocną, mocną, może nawet nie tyle stłuczkę, co wypadek, wypadek mocny Estebana Ocona. Na tyle mocny, że samochód medyczny musiał wsiąść w kwalifikacjach. Bo właśnie w kwalifikacjach też się działo dużo, e, też działo się dużo, też wtedy z kolei e, psuł się system.
Tak, Max, który nie było wiadomo, czy w ogóle wejdzie do Q dwa, ponieważ system pokazywał, że jego okrążenie zostało skasowane przez to, że wyjechał poza limity toru, ale jak się okazało, to był błąd i po prostu zaliczyło Maxowi okrążenie zjazdowe.
Wcześniejsze, o dziesięć minut wcześniej, które pokonał.
Dokładnie, więc ostatecznie Max do Q trzy się dostał, ale też nie poradził sobie jakoś wybitnie, jak na Maxa Verstappena.
Ogólnie y, mam wrażenie, że w ten weekend Red Bull bardzo, bardzo, y, bardzo słabo jechał. Może nie w kratkę, tak jak czasami się zdarzało, ale po prostu mam wrażenie, że cały, cały wyścig od, od początku do końca, wyścig cały weekend od, od początku do końca był nie, nie pod ich dyktando. Nie, nie mogli zgrać się z samochodem, problemem może były też temperatury, bo jednak w, w Bahrajnie było bardzo ciepło, podobno przez to też tak dużo rzeczy się psuło. Ale wracając krótko do kwalifikacji, skreślony czas, skreślony czas Hülkenberga, to jest to, co myślę przysporzyło najwięcej emocji kibicom po, po samych kwalifikacjach, bo jak się okazało właśnie, e, skreślono, skreślono mu czas po, po kwalifikacjach zamiast w trakcie kwalifikacji, tak jak właśnie, właśnie to się, się dzieje zazwyczaj, przez co Albon, Albon odpadł na etapie Q jeden, zamiast, zamiast się dostać do kolejnych części i, i tam powalczyć. E, spowodowało to sporo frustracji z, e, u, u Albona, u, u zespołu.
No tak, to w ogóle było zaskoczenie, że Albon nie dostał się do Q dwa, kiedy to w poprzednich weekendach Carlos Sainz był jednak tym dużo gorszym kierowcą y, od Taja, który regularnie był w Q trzy i zdobywał punkty w wyścigach, a teraz role się odwróciły w sobotę i to Carlos Sainz pojechał bardzo dobre kwalifikacje.
Tak. Mhm. W jaki sposób tłumaczyła się F I A? F I A tłumaczyła się w ten sposób, że Że Nico Hülkenberg złamał limity toru w miejscu, w miejscu, gdzie aż tak mocno nie zwracano uwagi na te, na te pokonywane zakręty, bo aż po, praktycznie żaden kierowca tamtych, w tamtym zakręcie tych limitów nie łamał.
No tak, ale czy to jest dobra wymówka?
Nie, ale w ten sposób się tłumaczyli i trochę, trochę kupuję te tłumaczenia. Mam wrażenie, bo od dawna jakieś po, pojawiały się narzekania, że sędziów jest zbyt, zbyt mało, że brakuje sędziów, zwiększono ich liczbę chyba w ostatnim roku, ale cały czas od sędziów słychać, że jest ich zbyt mało, że ten system, który w teorii powinien działać, który powinien sam wykluczać kierowców, on działa w kratkę. Często jest potrzebna ręczna weryfikacja, a te kwalifikacje jednak są krótkie, więc przyznam, że trochę kupuję to tłumaczenie, choć nie powinno się tak zdarzyć.
No nie powinno się tak zdarzyć, zwłaszcza że w ostatnich latach było dużo dyskusji na temat tego, na temat tych limitów toru, czy one powinny być takie restrykcyjne, albo czy może dodać żwir w miejscach, gdzie go nie ma, żeby po prostu kierowcy bardziej uważali i rzeczywiście były te konsekwencje tego wyjazdu poza tor, że rzeczywiście już nie możesz brać albo dalsze, nie możesz da, dalej brać udziału w sesji, nie wiem, kwalifikacyjnej bądź w wyścigu po prostu. Jednak jest więcej sędziów, moim zdaniem powinni oni być przygotowani na takie wypadki. No ale to też nie było jakoś... Ta sytuacja nie odbiła się takim wielkim echem, dlatego że Hülkenberg yy, i, i, i Albon to nie była sytuacja z początku stawki, to jednak było trochę dalej, dlatego ludzie aż tak...
Mhm.
Yy,
Gdyby to był Piastri, gdyby to był Verstappen, by było głośno, myślę, że o, o tym zdecydowanie więcej by mówiono.
myślę, że to byłoby miano nawet skandalu, bo rzeczywiście yy, te pierwsze pola startowe są bardzo ważne i głównie nimi interesuje się większa część społeczności F jeden.
Mhm. A propos właśnie pierwszych pól. Świetny Piastri w kwalifikacjach przejechał okrążenie idealnie praktycznie. Przejechał je bardzo dobrze. Podobnie przejechał je Russell, podobnie Pierre Gasly. Mam wrażenie, że tych trzech kierowców spisało się najlepiej właśnie w kwalifikacjach. Inni, inni popełniali sporo błędów. Bahrain, Bahrain to jest w sumie obiekt, gdzie, gdzie tych testów, gdzie tych treningów jest bardzo dużo, ale kierowcy w dalszym ciągu tam popełniają błędy. I, i, i te błędy się zdarzały i właśnie i Lando Norrisowi, który na szóstym miejscu skończył kwalifikacje, i również wielu innym kierowcom, przez co ta stawka się trochę przytasowała, przez to ten start wyścigu już był ciekawy.
Tak, chociaż Brytyjczyk przyznał, że samochód był bardzo dobry i przy, przygotowany bardzo dobrze i to były jego personalne błędy, bo widzieliśmy, że Piastri umiał wykorzystać potencjał tego samochodu i rzeczywiście odjechał wszystkim w tych kwalifikacjach, zresztą nie tylko w kwalifikacjach.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że warto też wymienić Leclerca w tych Wśród tych kierowców, którzy dobrze się spisali, bo jednak widzimy, że Ferrari mimo poprawek przywiezionych do Bahrajnu nadal nie ma tempa i to trzecie miejsce, ostatecznie drugie, przez te kary dla Russella i dla Antonellego. Myśl, myślę, że trzecie miejsce dla Leclerca to jest naprawdę dobry wynik. Zwłaszcza że Hamilton startował chyba z dziewiątego pola dopiero.
Mhm. Tak, i, i już, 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 na pierwszym okrążeniu, już na pierwszym okrążeniu wyścigu bardzo ładnie się przepił. Ostatecznie skończył wyścig na piątym miejscu. Właśnie, przejdźmy do samego wyścigu. Z jednej strony mówimy, że Ferrari nie do końca dobrze sobie poradziło, nie do końca im szło, ale jednak miejsce czwarte i piąte. Tuż za podium. Eee, coś, to, do czego nas nie, przyz, nie przyzwyczaiło Ferrari, czyli jakimś e, w teorii źle idzie, to, e, to zazwyczaj, zazwyczaj to się kończy źle. Tutaj też w teorii się skończyło źle, ale w dalszym ciągu to jest dobry wynik.
Tak i to wszystko wydaje mi się, że dzięki strategii. Nie było tym razem grande strategii, była naprawdę dobra strategia. Szczerze mówiąc, kiedy wiedziałem, że Ferrari startuje na tych pośrednich oponach i to tempo na tym pierwszym stincie było naprawdę średnie, myślałem, że to nie będzie dobry pomysł, ale jednak strategzy Ferrari tym razem się wykazali i rzeczywiście pomogło im to. I pojechali przyzwoity wyścig, chociaż tak jak mówił Leclerc właśnie po wyścigu, nadal nie mają tego tempa i jest to trochę frustrujące, że brakuje im do tego podium, że jeszcze go nie zdobyli w tym sezonie.
Kto by się spodziewał, że strategzy Ferrari będą jednymi z najlepszych w Bahrajnie? Bo przykładowo Mercedesowi aż tak dobrze nie poszło. Co prawda, co prawda George Russell bardzo ładnie, bardzo wysoko skończył zawody, na, skończył wyścig na drugim miejscu po bardzo ciekawej walce na koniec wyścigu właśnie z Lando Norrisem. Ale Kimi Antonelli, mam wrażenie, że najgorsza strategia wszystkich zespołów, wszystkich kierowców.
No tak, przecież on mógł skończyć nawet w pierwszej piątce ten wyścig, a skończył poza punktami. Pierwszy raz w tym sezonie, co też musi wybrzmieć, że Włoch na razie jedzie bardzo dobry sezon, chociaż te kwalifikacje były trochę gorsze w jego wykonaniu, ale nadal to jest dopiero osiemnastolatek i radzi sobie naprawdę dobrze, więc trochę mi szkoda tej strategii, która tak mu pokrzyżowała ten wyścig. Jeszcze wiemy, safety car też swoje namieszał.
Dwa razy zjechał po miękkie opony. Szczerze nie rozumiem tego, dlaczego zjechał drugi raz po miękkie opony, skoro właśnie minęło, minęło kilka, tylko kilka okrążeń. Okej, wtedy nie wszyscy wiedzieli, że, że te długie opony, że te miękkie opony starczą na aż tak długo. To się o, o, okazało w sumie dopiero pod koniec wyścigu, ale no właśnie tutaj zdecydowany błąd, myślę, Mer- Mercedesa.
W innych zespołach, zespołach trochę mniej takich oczywistych błędów, natomiast w dalszym ciągu klątwa Bahrajnu, coś się dalej psuło, psuło się w garażu Red Bulla, głównie ze światełkami.
Tak trochę nie było wiadomo, o co chodzi z tymi światełkami, bo i podczas pit stopu Verstappena i Tsunody one nie działały. Rzeczywiście stracili na tym sporo czasu. Myślę, że Maxa mogło to kosztować nawet pozycję na torze. Zresztą Tsunodę też, bo w obu tych przypadkach była walka, zwłaszcza do pierwszego pit stopu. Ciekawa sytuacja, jeszcze czegoś takiego nie wiedziałem, żeby Red Bull miał aż takie problemy w alei serwisowej, bo jednak oni zawsze wyznaczali te standardy pit stopów, zawsze mechanicy pobijali te rekordy najszybszego pit stopu, a teraz, abstrahując od tego, że Ferrari w tym sezonie bardzo szybkie pit stopy robi, to Red Bull po raz kolejny ma problemy z tym pit stopem. W zeszłym, w zeszły weekend tak samo, tak jak pamiętamy, ci bliźniacy musieli pojechać do domu z, w związku z jakimiś sprawami rodzinnymi i ten pit stop od razu nie poszedł, nie poszedł. I w tym, w ten weekend było podobnie.
Kto by się spodziewał, że, że, że akurat pod tym względem i Ferrari, i, i Red Bull się, się zmienią, że, że w Red Bull aż tak mocno to pójdzie na ich niekorzyść. W przypadku Verstappena problemy był przy każdym pit, pit, pit stopie, bo właśnie przy pierwszym pit stopie problemy ze światełkami, później te światełka w jakiś sposób naprawiono, z tego co obserwowałem, chyba po prostu to światło pośrednie, światło żółte zostało wyłączone w ten sposób, że po prostu było światło czerwone. Światło czerwone i to światło czerwone później zgasło i, i to był sygnał dla kierowcy, że muszę ruszać. Z kolei w, dru- w drugim, przy drugim pit stopie problem z nakładką w przednim prawym kole. Coś tam poszło nie tak, prawdopodobnie przez przegrzewanie się w jakiś sposób ta nakładka się zgrzała, zagrzała i był problem z jej odkręceniem. Na trzy razy mechanicy próbowali. Nie poszło Red, Red Bullowi w pit stopach, ale, ale z drugiej strony poszło im pod innym względem. Pierwszy raz od Grand Prix Las Vegas dwóch kierowców w punktach.
To prawda i w ogóle dwóch kierowców w Q trzy po raz pierwszy raz w tym sezonie. Natomiast nadal nie mam takiego poczucia, że to był dobry weekend w ich wykonaniu. I Max, i Yuki no nie wykorzystali potencjału tego samochodu. Wiadomo, że on nie jest jakiś najwyższy w tym sezonie, ale jednak to jest samochód z pierwszej trójki. I jednak Verstappen, który kończy na szóstej pozycji, to nie jest to, o czym on marzy. Zresztą był bardzo zdenerwowany po wyścigu. Wiedział, że mu nie poszło, wiedział, że zespołowi nie poszło, był sfrustrowany właśnie tymi pit stopami, ale to też nie może być wymówka. Po prostu w ten weekend Red Bull naprawdę nie radził sobie, wydaje mi się, że z warunkami, które panowały w Bahrajnie i tym gorącem, które przez cały weekend im towarzyszyło.
Kont- kontynuując kwestie, które się zepsuły, przede wszystkim podczas wyścigu psuł się samochód George'a Russella. Przynajmniej w ten sposób to wyglądało, przynajmniej, przynajmniej takie wrażenie sprawiał. Przede wszystkim, przede wszystkim psuł się system D R S, system respondencji, system, w jaki sposób informacje o, o, o czasie kierowcy są przekazywane do live timingu, do innych miejsc, przez co inni kierowcy wiedzą, kiedy, kiedy to, to tylne skrzydło mogą opuścić, kiedy mogą je, je podnieść i to spowodowało sporo problemów. Choćby, choćby ten główny problem, czyli, jest, czyli już, już słynne chyba słowa George'a Russella po wyścigu w, w pierwszym wywiadzie będącym na wizji dla, dla wszystkich stacji telewizyjnych na świecie, że wcisnął przycisk radia i otworzyło się, się tylne skrzydło. Co się tam psuło? O co chodzi?
No właśnie ten transpo-, transponder dużo namieszał w wyścigu George'a Russella. Już nie będę wspominał o tym, że na tym wyświetlaczu było po prostu tak namieszane. Raz George Russell był ostatni, raz był na drugiej pozycji, raz był w środku stawki i w ogóle nie było wiadomo, ile traci do niego Leclerc, po prostu jakim tempem jedzie Russell. To to, że George włączył ten D R S w strefie, w której nie powinien, przez to, że nacisnął radio, to jest rzeczywiście bardzo, bardzo niecodzienna, niecodzienna sytuacja. Sędziowie mówili, że włączył ten D R S chyba tam na trzydzieści parę metrów,
Mhm.
ale stwierdzili, że nie będzie za to kary, dlatego że George y, od razu jak się zorientował, że ten D R S się włączył, y, to zamknął go, zwolnił i to dla sędziów była, y, no, zła-, złagodziło to karę po prostu, której, której w ogóle nie było, po prostu nie złagodziło kary, bo jej w ogóle nie było.
Tak, w, tak, tak, tak. Wskazówkę, że ten ewentualnie zyskany czas oddał. Myślę, że dobra decyzja sędziów, choć szczerze mówiąc po tej ostatniej karze dla Sainza za spóźnienie się z powodów zdrowotnych o, o tam kilkadziesiąt sekund na, na odśpiewanie hymnu, trochę się obawiałem, że, że, te, że te wyniki mogą zostać zmienione, że może być jakaś kara pięciu sekund i, i coś się może zmienić. Ale myślę, że w ten sposób sędziowie zachowali się fair, fair, fair wobec kierowcy, fair wobec wszystkich kibiców, mam wrażenie. W, w, w ten sposób po prostu zdarzył się przy, przypadek losowy, zepsuło się w samochodzie George'a to, co nie powinno się zepsuć, a, a kierowca zachował się w każdym przypadku od, odpowiednio, więc
Tak, jeszcze trzeba oddać mu szacunek, że na samym końcu naprawdę w fajny sposób walczył z Lando Norrisem i rzeczywiście wygrał, obronił się, dojechał na tej drugiej pozycji, więc z bolidami, który miał problemy, udało mu się obronić przed tym najszybszym bolidem w tym sezonie, co zresztą pokazuje Oscar Piastri, który mimo tego samochodu bezpieczeństwa dojechał z kilkunastosekundową przewagą do mety.
Tak, tak. piętnaście i pół sekundy przewagi, bar-, bardzo mocny, bardzo mocny wyścig Piastriego. Pias-, wyścig Piastriego, który, wydaje, wydaje mi się, że każdy kierowca chciałby mieć, mieć taki wyścig. Jest, jest start, jedzie kierowca na pierwszym miejscu, odjeżdża, nie pokazuje go nikt, nie, nie rozmawiamy o nim w trakcie wyścigu, bo on, on po prostu jest bardzo daleko z przodu. Później sa-, safety car, znowu wszyscy się zbliżyli. I, e, i po safety carze, po samochodzie bezpieczeństwa znowu, e, znowu Oscar Piastri odjechał. E, mam wrażenie, że ida-, idealny wyścig, idealny weekend dla niego. E, czy w ten sposób wyklaruje się nowy lider, e, McLarena?
Wydaje mi się, że do tego to zmierza, bo Lando ewidentnie jest w jakimś dołku. Ym, w-, po kwalifikacjach zresztą widać było tą jego frustrację w wywiadach, kiedy mówił, że Piastri prawdopodobnie zdubluje wszystkich kierowców i on nie będzie miał szansy na walkę o zwycięstwo i po prostu postara się dojechać na tym P dwa. Y, strasznie to brzmiało smutn-, smutno, tak jakby w siebie nie wierzył.
Strasznie smutno to brzmi-, brzmiało. Dziwnie.
Y, jeśli to się nie zmieni, to Piastri za kilka weekendów wyścigowych może stać się liderem McLarena, bo w zespole zobaczył, że warto na niego stawiać, bo on i nie robi jakiegoś szumu medialnego, wyniki ma bardzo dobre, jedzie równo przez cały sezon.
Mhm.
Ale też, jeśli już mamy taki odcinek pod tytułem rzeczy, które się psują w Bahrajnie, to nawet Oskarowi, Oskarowi coś się zepsuło, bo mimo że jechał spokojnie przez cały wyścig na pierwszym miejscu, to zepsuł mu się system podawania wody, yy, więc jeszcze były te docinki ze strony, ym, swojego, yy,
Zespołu. E, tak, tak.
zespołu, tak, yy, żeby pamiętał, żeby pić, ale on mówi, no fajnie, tylko, tylko jak, skoro to nie działa.
Jak? Jak?
Więc rzeczywiście w Bahrajnie psuło się dużo. Ym, zepsuły się też kwalifikacje Oliego Bearmana. To było bardzo zastanawiające, dlaczego Oli był na P dwadzieścia.
Mhm.
Odwrócił to niesamowicie, bo skończył w punktach na miejscu dziesiątym. Można powiedzieć, że tylko jeden punkt, ale jednak dla tego, dla tego debiutanta to jest aż jeden punkt.
Aż. Aż jeden punkt. Mhm. Ogólnie, ogólnie mam wrażenie, że to, że stawka się tak przemieszała, sp-, sprawiła, że faktycznie w punktach, w punktach mieliśmy kierowców, którzy, e, których, których się nie spodziewaliśmy. Przede wszystkim właśnie Oliver Bearman na, na dziesiątym miejscu, ale również Pierre Gasly na siódmym miejscu. Pre-, prezent dla, e, dla, e, prezent dla Fla-, Flavio Briatore, który, który właśnie w ten weekend obchodził swoje urodziny. Siódme miejsce, bardzo ładny występ, e, występ kierowcy Alpine, Alpine pod tym względem. Ósme, ósme miejsce Estebana Ocona. Estebana Ocona, który, który rozbił się w kwalifikacjach, a w wyścigu, można powiedzieć, jest zarówno samochód został odbudowany, jak i odbudował się sam kierowca. Ósme miejsce i e, faktycznie te słabsze zespoły też pokazują, że mogą być w punktach.
No tak, tak samo jak Racing Bulls do tej pory naprawdę miało ze sobą bardzo dobre weekendy, zwłaszcza ze strony Isaaca Hadjara. Tak, tak teraz Haas pokazał i to oba samochody po obu stronach garażu, że rzeczywiście są w stanie odwrócić cały weekend, mimo nieudanych kwalifikacji i u Ocona, i u Bearmana. Oba samochody w punktach, można powiedzieć, oby tak dalej.
Mhm. Tak, e, fajnie, że stawka się tak ściśniła przez to faktycznie jak którykolwiek kierowca, czy, czy słabszego bolidu, czy trochę lepszego ma problemy, wtedy in, inni kierowcy, inni kierowcy są w stanie to wykorzystać, a nie, a nie wygląda to w ten sposób jak w poprzednich sezonach, że nawet jak Max miał jakieś problemy, zjeżdżał do pit stopu, coś się psuło i tak był w stanie znowu wrócić, wyprzedzić wszystkich i wygrać. W, w, tym, w tym roku mam wrażenie, stawka się tak zbliżyła, że nie, nie dopuszcza do błędów. Błędy są zdecydowanie bardziej kosztowne niż, niż kiedyś, niż wcześniej, niż w poprzednich latach. A błędy się zdarzają też, też często po stronie, po stronie podłóg kierowców. W, w, tym, w tym wyścigu zdyskwalifikowany Nico Hülkenberg, tak jak w pierwszym wyścigu, tak jak w pierwszych wyścigach również inni kierowcy byli zdyskwalifikowani. Tak tym razem Nico Hülkenberg znowu zbyt mocno starta podłoga.
No tak, zespół przeszacował, za nisko ustawiony bolid. Chcieli mieć większy docisk, ale skończyło się tak, jak się skończyło. Ale jeszcze wracając do tego, że stawka jest zacieśniona, bo mnie naprawdę to cieszy, że, że rzeczywiście teraz, mm, tak jak powiedziałeś, jak y, jakiś kierowca ma gorszy dzień, to inni potrafią to wykorzystać, bo wydaje mi się, że jest bardzo duży kontrast z tym, z tym co mieliśmy jeszcze przed regulacjami w dwa tysiące dwudziestym drugim, że kil-, te kilka lat wcześniej rzeczywiście łatwiej było nawet wytypować tą drugą dziesiątkę, kto, kto będzie y, na przykład na miejscach jedenaście piętnaście, to było wiadomo, a teraz mamy po prostu przeróżne wyniki. Czasem ci, którzy są na ostatnim miejscu, na, w następny weekend właśnie są na P jedenaście, P dwanaście i dużo fajniej się to ogląda, y, kiedy nie tylko mamy walkę na tych pierwszych pozycjach, ale czasami też, jeśli z przodu nic się nie dzieje, możemy sobie pooglądać jakieś wyprzedzanie gdzieś tam dalej, na przykład tak jak w zeszłym, y, w zeszły weekend Carlos Sainz, który walczył trochę dalej, z trochę lepszym bolidem wiadomo, ale on nadal gdzieś tam szuka y, tej prędkości, próbuje się zrozumieć z tym bolidem I było parę fajnych wyprzedzeń, tak teraz też, więc mnie to naprawdę cieszy.
Choć w tym w, w wyścigu Sainz akurat miał kraksę, cały bok bolidu został, został uszkodzony i, i pom- tak.
Tak, aż, aż widzieliśmy dziurę w, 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 jego, w jego samochodzie.
Mhm. O, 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 ogromna dziura z prawej strony i, i ostatecznie był jedynym kierowcą, który nie, nie dojechał do mety. Sama stawka jest też, też blisko w klasyfikacji generalnej mistrzostw. Lando Norris jest pierwszy, siedemdziesiąt siedem punktów, Piastri siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, trzy punkty przewagi. To się może zmienić już w, w każdym kolejnym wyścigu, ta różnica jest bardzo mała. W dalszym ciągu mało traci Max Verstappen, sześćdziesiąt dziewięć punktów, George Russell sześćdziesiąt trzy i, i ta czwórka odjechała mocno innym, bo już Charles Leclerc punktów trzydzieści dwa, Kimi Antonelli trzydzieści. Wyklarowała się pierwsza czwórka, czy ona się utrzyma dalej?
Wydaje mi się, że się utrzyma dalej. Jak na razie nic nam nie zanosi tego, żeby miało się coś zmienić. Ta czwórka jedzie dobry sezon, teraz Lando ma dołek i ta jego przewaga topnieje. Zwłaszcza na rzecz Piastriego, bo Verstappen jeszcze gorzej w ten weekend. Ale wydaje mi się, że tak pozostanie. Ferrari nadal musi poszukać jakichś nowych ustawień, bo przywieźli poprawki. Lewis bardzo zadowolony, chociaż nie było widać, żeby jakoś bardzo to wykorzystywał. Bo jednak dwa razy mniej punktów Leclerca od Russella to jest już spora strata, zwłaszcza że dopiero cztery wyścigi, ale ja bym nawet Russella nie skreślał, jeśli chodzi w, o walkę o to, no może nie o mistrzostwo, bo wydaje mi się, że w dalszej części sezonu McLaren odjedzie niesamowicie, ale o to top trzy na pewno wydaje mi się, że Russell powalczy z Verstappenem, bo bardzo, bardzo dobre tempo pokazuje od samego początku George Russell.
Mistrza? Często jest na podium, często jest w punktach, a kolejne okazje do zdobycia punktów przez kierowców już w Grand Prix Australii, e, Grand Prix Australii, w Grand Prix Arabii Saudyjskiej, też na A, Grand Prix Arabii Saudyjskiej, które będzie już, już przyszły weekend, już ten świąteczny weekend, e, Wielki Piątek, sobota, Wielka Niedziela, ogólnie Wielkanoc.
Grand Prix Arabii Saudyjskiej
Wtedy również Formuła jeden w Grand Prix Australii. E, Wyścig na torze w Jeddah o godzinie dziewiętnastej, kwalifikacje też o godzinie dziewiętnastej. Ściga się również Formuła dwa, więc, więc również będziemy mieli co oglądać w przerwach od spotkań z rodziną, od spotkań ze znajomymi, od świątecznego stołu. W, w tym wyścigu, w wyścigu w Bahrajnie działo się bardzo dużo. Myślę, że to był fajny wyścig. Zdecydowanie, gdybyśmy mieli zrobić jak, jakąś tier listę, ten wyścig będzie wysoko.
będzie wysoko na pewno.
I, i, i mamy nadzieję, że wyścig w, Ar- w Arabii Saudyjskiej również do, dostarczy nam wielu emocji. Mówi dla Was Aleksander Szlęzak.
I Tymoteusz Kordowski.
Do zobaczenia.